Tak wygląda jedyny syn Anny Dymnej. Latami o nim nie wspominała, a on zmienił nazwisko. Anna Dymna jest jedną z najpopularniejszych aktorek w kraju i choć o jej dokonaniach wiadomo sporo, życie syna artystki owiane jest tajemnicą. Jak dziś wygląda Michał i czym się zajmuje? Anna Dymna ikoną polskiego kina. Anna Dymna od dziecka wiedziała, że swoją przyszłość chce wiązać z aktorstwem. Pierwsze kroki stawiała już w szkolnym kółku teatralnym, by kolejno udać się do szkoły teatralnej. Przez kolejne lata stale doskonaliła swoje umiejętności aktorskie oraz recytatorskie, by niedługo później zachwycić wszystkich swoim ogromnym talentem. Pod koniec lat 60. zadebiutowała w podwójnej roli Isi i Chochoła w Weselu, gdzie pokazała swoje niesamowite umiejętności. Występ ten był przepustką do rozwoju dalszej kariery. Na swoim koncie ma udział w wielu hitowych produkcjach, takich jak Nie ma mocnych, Kochaj albo rzuć, Janosik, Znachor czy Trędowata. Anna Dymna wykorzystała swoje znane i cenione nazwisko do celów charytatywnych. Od lat angażuje się w liczne akcje społeczne i wspiera takie organizacje jak WOŚP, stowarzyszenia Wielkie Serce, Fundacje Mam Marzenie czy A Kogo? Niegdyś prowadziła TVP2 cykl programów, w których gośćmi były osoby zmagające się z niepełnosprawnością. Rozmowy z nimi miały szerzyć świadomość o chorobach oraz sprawić, by społeczeństwo stało się dla nich bardziej otwarte. Ponad dwie dekady temu Anna Dymna założyła Fundację Anny Dymnej, Mimo Wszystko, która skupia się na pomocy dorosłym osobom z niepełnosprawnościami oraz będących w trudnej sytuacji życiowej. Życie prywatne Anny Dymnej. Tak dziś wygląda jej syn. Anna Dymna przed pierwszym małżeństwem nosiła nazwisko Dziadyk. Później wyszła za Wiesława Dymnego, który zmarł 6 lat po ślubie. Drugim mężem aktorki był Zbigniew Szota, z którym doczekała się syna Michała.
Ich związek nie przetrwał próby czasu i zakończył się rozwodem. Syn aktorki postanowił jednak zmienić nazwisko i dziś nazywa się Michał Dymny. Nie ma kontaktu ze swoim biologicznym ojcem. W tym roku będzie obchodził 40. urodziny. Po czasie aktorka ułożyła sobie życie u boku innego mężczyzny i wyszła za mąż po raz trzeci. Michał Dymny, podobnie jak swoja mama, związany jest branżą artystyczną. Ukończył filmoznawstwo i spełnia się jako muzyk. Gra w dwóch zespołach, Nucleon oraz Nil Cassady The Fabulous Ensemble. Jego ukochaną jest również artystka, absolwentka krakowskiego ASP, Agata Kus. Anna Dymna niegdyś chroniła swojego życia prywatnego i nie opowiadała publicznie o swoim synu. Dopiero po latach zmieniło się to, kiedy wiedziała, że mężczyzna nie ma do niej o to żalu. Dziś otwarcie mówi o tym, jak wspaniałą i przyjacielską mają relację.